Dzień dobry Państwu, dziękuję organizatorom za przyjęcie propozycji mojego wystąpienia. Nazywam się Tomasz Korzeniowski, jestem dyplomowanym konserwatorem zabytków. Prowadzę działalność gospodarczą w tym zakresie od 20 lat. <clears throat> A na dyplomie napisano mi konserwator elementów i detali architektonicznych. Konserwator dzieł sztuki o specjalności konserwacja elementów i detali architektonicznych. Zatem, tak jak rozumiem interpretację słownikową i systemową tego akurat tytułu, do moich kompetencji należy budynek. Od fundamentów po dachy. Wszystkie te elementy zaliczam do elementów architektonicznych. W tym również integralną częścią tych elementów są okna. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby przedstawić jakąś inną interpretację, będę bardzo wdzięczny za przedstawienie tego w dyskusji. <clears throat> Tym bardziej, że mamy w tej chwili deregulację zawodu konserwatora od wielu lat. Stąd uważam, że powinien on zostać objęty prawną ochroną, tak jak zawody prawne. Proszę Państwa, reanimacja relikwii. Uznałem, że to jest dobre hasło dla świętego miasta Krakowa, bo tutaj jest tyle relikwii, że właściwie tylko paść na kolana. Natomiast w kontekście okien rzeczywiście ja, można powiedzieć, że też padłem na kolana w świętej Warmii. Dla przypomnienia, Warmia to taki obszar o kształcie worka od Braniewa aż po Olsztyn, w którego sercu mieści się właśnie obszar okolic Ornety i tam obok jest Chwalęcin. Chwalęcin, w którym w XVIII wieku powstał kompleks zapierający dech w piersiach swoją urodą. Ta magiczna bryła to jest coś, co za chwileczkę pokażę. To jest skan 3D <clears throat> tego obiektu. Odnośnie przedmówców, którzy apelowali o dokładną inwentaryzację tychże naszych skarbów kultury. Otóż, proszę Państwa, tutaj na chorągiewce mamy datę 1721. Ona symbolicznie rozpoczyna historię tego kompleksu w środku nikąd, ale piękno tej części Polski jest no, zapierające dech w piersiach. Gorąco zachęcam do odwiedzin. No, praktycznie bajeczna przyroda, fantastyczny krajobraz z bezcennymi zabytkami. Także no, praca w tym obszarze dla pracowników Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Olsztynie to jest prawdziwa rozkosz, tak uważam. I trzeba im zazdrościć. Chociaż Polska w ogóle jest przepiękna. Ten kompleks, tak jak tutaj widzimy, został wybudowany w swojej centralnej części właśnie w latach 1720, przyjmuje się 21, 28. Stąd datowanie okien, które są przedmiotem mojego dzisiejszego wystąpienia, sięga właśnie roku 1728.
Kompleks był później rozbudowywany, przebudowywany, dodano między innymi nową elewację, nowy wystrój elewacji frontowej, którą za sekundkę zobaczymy. To jest XIX-wieczna kreacja, już w duchu klasycystycznym, w której szczycie znajduje się jedno, jedyne okno, które nadal czeka na prace konserwatorskie. Postanowiłem rozpocząć moje wystąpienie od takich mocniejszych emocji, ale myślę, że wszyscy Państwo tutaj jakby wykazujecie szacunek dla autentycznej substancji zabytkowej. Jeden z moich przedmówców pięknie nazwał obiekt, odnosząc się do tego, że jeszcze nie został dotknięty ręką konserwatora. Ja myślę, że to też jest jakaś ciekawa wartość. Proszę Państwa, tutaj to, co widzicie, te kwaterki nazywane w literaturze przez niektórych moich przedmówców też błonami, to nie bardzo się zgadzam z tą nazwą, to są szybki po prostu. Te lekko płynące szybki, proszę Państwa, to dowód na to, że jest to kilkusetletnie szkło, które zgodnie z fizyką, tak jak Państwo wiedzą, jest płynem. Szyby, które tutaj płasko, pięknie odbijają światło, to oczywiście XX wiek po II wojnie światowej, natomiast widzimy tutaj relikty konstrukcji wiatrowej, wiatrownic, no i jeszcze też ołowiane szczeblinki. Transept, proszę Państwa, i to jest właśnie ta największa wartość, sensacja, która była udziałem odkrycia mojego zespołu firmy Aura Porta Konserwacja Zabytków i wszystkich zaangażowanych w to przedsięwzięcie partnerów. To są okna transeptu. Proszę Państwa, poza nawą główną, gdzie mamy fantastyczne okna dywanowe z XIX wieku, z lat 80. Na samym początku przy tym projekcie, który obejmował wszystkie inne elementy od fundamentów po dachy, nie rozpoznałem specjalnie na pierwszy rzut oka, z czym mam do czynienia. To, co tutaj Państwo oglądacie, to jest aktualny obraz, film z zeszłego tygodnia. Widzicie Państwo różnorodność struktury szkła. Przepraszam, że tak mocno mówię o tym szkle, ale uważam, że w kontekście okien przyznacie Państwo, że szkło jednak pełni konkretną, ważną rolę. Za chwileczkę do tego wrócę. To coś, co tutaj w tej chwili widzicie, to jest, proszę Państwa, skan wnętrza kościoła. Widać bardzo dobrze również każde okno. Można je, gdyby ktoś chciał, wydrukować w 3D na drukarce, w miniaturce albo może w większym wymiarze. W zależności od zadrobnienia i dokładności chmury punktów można taki zabytek sobie zmultiplikować. Oczywiście zależy nam na zachowaniu oryginału. Jakkolwiek mówi się, że to jest tak zwany bliźniak cyfrowy. Tutaj wielki ukłon dla Narodowego Instytutu Dziedzictwa i systemu Cumulus. Mam nadzieję, że ta chmura wraz z uzupełnioną pozostałą częścią trafi do tego systemu. Tutaj liczę na wsparcie pani dyrektor Bogdanowskiej i współpracę w tym zakresie. Każdy z tych obiektów można sobie pomierzyć, o ile skaner ujął całość obiektu, no co do milimetra faktycznie, czy takie traleczki, przez które wirtualnie w tej chwili przelatujemy, czy też każdą inną część tego okna. Skanery są bardzo różne, niektóre mniej lub bardziej dokładnie to skanują. W tej chwili to jest tylko skan wnętrza pod względem architektonicznym, natomiast jeżeli zrobimy więcej skanów przy oknie, no to rzeczywiście co do drzazgi można taki obiekt zwizualizować, nakładając jeszcze fotografie cyfrowe. I teraz, proszę Państwa, tę przyjemność już sobie podarujmy. Przejdę do relacji z prac, o których zasygnalizowałem Państwu informację wstępną w tytule. XIX-wieczne okna, fantastyczne, nie będę o nich mówił, szkoda na inną konferencję. No i tutaj jeszcze raz ten transept. Proszę Państwa, tutaj ukłon w stosunku do obecnego na sali pana Szymona Bakalarczyka, bo zanim wydał pozwolenie konserwatora wojewódzkiego, no to oczywiście takim zwyczajem warmińskim nakazał przeprowadzić badania. Badania, oczywiście nie będę tutaj wnikał w interpretację tej praktyki urzędowej, którą Państwo realizujecie, ale ogólny jej rezultat jest bardzo dobry, muszę powiedzieć. Bo zanim tutaj dostałem to pozwolenie, no to najpierw musiałem badania zrobić. No, we wniosku o badania to wpisałem, że to jest że okna, 8 okien transeptu, tam wpisałem datę 1880 czy coś w tym rodzaju, już nie pamiętam. Byłem pewien, że to XIX wiek. <clears throat> No i potem robimy te badania, słuchajcie. I tutaj coraz więcej zaskoczeń. No to jest stan zachowania, między innymi beton, tam o tym za chwileczkę powiem. Ich stan był przerażający, odpychający wręcz, no ale tutaj coraz więcej patrzę właśnie tych płynących szybek. No i zleciłem też ekspertyzę czy opis historyczny tego obiektu historykowi, nomen omen, co jest dziwne, urodzonemu i wychowanemu w Chwalęcinie, panu Pawłowi Powirskiemu, który obecnie pracuje w Muzeum Narodowym w Gdańsku, napisał mi świetne opracowanie historyczne, z którego też wynikało, że według niego to jest XVIII wiek. Udało się odnaleźć w bardzo bogatym wystroju malarskim wnętrza kościoła te okna namalowane już w 1748 roku. No to już mamy dowód. Ta sama empora, ta sama struktura okien. I właściwie biorąc pod uwagę interpretację procesu budowlanego, tak jak mówiłem, 1721-28, przyjmuje się, tak jak logicznie prowadzi każdy inwestor pracę, zamyka w stanie surowym budynek, wstawiając okna. Zatem przyjąłem, że mamy do czynienia, proszę Państwa, z oknami autentycznymi z 1728 roku. Jeżeli ktoś chciałby tutaj polemizować, proszę też o kontrargumenty, chętnie też będziemy te badania dalej kontynuować. Twierdzę, że to jest, proszę Państwa, lata 20. XVIII wieku, jedne z najstarszych okien nadal zachowanych w swojej strukturze. Ten stan, który widzicie tutaj, to nie dawał żadnych szans na zbadanie dekoracji malarskiej na zewnątrz. Gołe, wypłukane drewno praktycznie. Konstrukcja łączona na drewniane kołki, uzupełniona później w późniejszych epokach tymi współczesnymi szybami, ale już widzimy tutaj charakterystyczne okucia. I tutaj ukłon w kierunku przedmówcy, który prezentował okna, XVIII-wieczne okna w Jarosławiu w kompleksie Dominikanów. Proszę Państwa, no to jest dokładnie to samo. To jest dokładnie to samo. Ten stan takiego wypłukanego okna i właśnie te klameczki obrotowe z symetrycznym układem zawojów takich wolutowych. To jest rzecz szczególnie wdzięczna, funkcjonująca do dzisiaj. W ramach przygotowania dokumentów do udzielenia pozwolenia konserwatora wojewódzkiego jeszcze poprosiłem o konsultację rzeczoznawcę ministra kultury i dziedzictwa narodowego, panią doktor Katarzynę Darecką, która tutaj już występowała dzisiaj, której dziękuję za wkład również w rozpoznanie. Przyjemne było dla mnie obserwowanie jej reakcji, bo rzeczywiście przed tymi relikwiami padła na kolana, przysłowiowo, potwierdzając moje przypuszczenia. Między innymi właśnie te klameczki i inne elementy okuć były <laughs> elementem, który był dobitnie przekonującym. Bardzo mi się spodobała nazwa, której nie znałem. Nie znałem i to słowo nowe w moim słowniku, obartel, jak się okazało historyczne. Jeszcze sprawdziłem, że jest nawet takie nazwisko w Polsce, Obartel, a więc obartel, te obartle tutaj pięknie zachowane są do dzisiaj, również takie antabowe kółeczka, które się zachowały. No oczywiście woda zrobiła swoje przez 300 lat, pozostałości oszklenia. Natomiast na pierwszym piętrze empory, proszę Państwa, rarytas. Już można powiedzieć w dużej skali zachowane przeszklenia z pięknym, oryginalnym właśnie zestawem szybek w szczeblinkach ołowianych, łączonych na cynę, na stalowych wiatrownicach. No wszystko zachowane, no tylko wstawić do muzeum. Tylko czy jakiekolwiek muzeum by to przyjęło, taki artefakt, też swoją drogą, pewnie do magazynu. No to trzeba zrozumieć, jakie to jest ważne. No jeszcze trzeba by wytłumaczyć zwiedzającym, że to jest bezcenny obiekt. Trudna misja. To wszystko było w reżimie udzielonej dotacji ministra kultury i uznaliśmy, że zostanie ten obiekt na swoim miejscu i zostanie utrwalony i szczęśliwie jest do dzisiaj tam po przeprowadzonych pracach.
Proszę Państwa, no już przyspieszę. Klejenie szybek pękniętych. Dzieliłem się tymi moimi doświadczeniami z kolegami konserwatorami dzieł sztuki, między innymi pani koleżanką Agatą Wolak z Zakopanego, którą serdecznie pozdrawiam. I ja mówię, jak u was w Zakopanem z tą stolarką okienną, jak chronicie ją? No wiesz, generalnie wymiana. Mówię, no ale słuchaj, ja jeszcze nawet kleję szyby. Mówię, o nie, to już jest ekstremum. No więc proszę Państwa, te szyby, aha, tutaj są te kwatery w pracowni konserwatorskiej. Co z drewnem? No drewno niby rozlatujące się, no to praktycznie każdy inżynier budownictwa lądowego wrzuciłby do kubła, to jest wszystko, no, prawda, do utylizacji, tak się robi na co dzień. No nie w tym przypadku, dysponując katalogiem rozwiązań współczesnej technologii konserwacji zabytków, no miałem tutaj dużą swobodę, używając środka pewnej niemieckiej firmy, no niestety polska firma żadna nie mogła mi dostarczyć tak zaawansowanego środka. Użyłem poliuretan Holzverfestigung, który uważam, proszę Państwa, za cud technologiczny, dedykowany każdej osłabionej, delikatnej strukturze drewnianej, bo poliuretan jako struktura, jako środek syntetyczny, wnikając w osłabioną, zniszczoną konstrukcję drewnianą, zamienia tę konstrukcję w rodzaj kompozytu. W rodzaj kompozytu. Pozostaje nadal konstrukcja, świetnie, to na czym nam zależy, ale no wypełniona wewnątrz tych zdestruowanych komórek poliuretanem. Osobiście uważam to rozwiązanie za rewelacyjne dla wzmocnienia. Tutaj nasz współpracujący witrażownik, pan Sebastian Pawlak z Oliwy, wie, teraz tak, co robiliśmy z główną konstrukcją okien? Oczywiście ona również była wzmacniana, uzupełniana odmianą tej żywicy w mieszaninie z pyłem drzewnym. Tutaj muszę się podzielić, że jest pewna negatywna strona, ponieważ ten kit lekko puchnie, potem trzeba go delikatnie korygować. To jest negatywna strona w pracy z poliuretanami. Natomiast, proszę Państwa, no mieliśmy tego typu ubytki, prawda? Tego typu ubytki, ale mając świadomość, że mamy do czynienia z XVIII-wieczną konstrukcją, proszę Państwa, no to uznacie, znaczy ja to tak też rozumiem, jako przedsięwzięcie konserwacji ekstremalnej. No, zachowujemy praktycznie wszystko. Nie zachowaliśmy hitlerowskiego betonu z lat 30., ponieważ właśnie w latach 30. doszło do włamania, ukradziono z zakrystii monstrancję. No i we wczesnych latach 30. tą stolarkę uzupełniono taką dolewką betonową. Proszę Państwa, jakość tego betonu była rewelacyjna. Trzymał się tak dobrze, że po prostu pracownik, który musiał to wykonać, no, przeszedł katusze. Ale myśmy po usunięciu tego betonu uzupełnili to opracowanie zgodnie z pierwowzorem, elementem drewnianym doklejonym. Minister kultury oczywiście nakazał nam ten obowiązek informacyjny, czego w tej chwili też dopełniam. I teraz, proszę Państwa, tak jak już pokazywałem, część tych kwater XVIII-wiecznych była całkowicie pozbawiona historycznego oszklenia. Ja uzgodniłem z witrażownikiem, że prawda, on nam pokazał mi próbki szkła, ok. Wracam, słuchajcie, z tygodniowego urlopu i jesteśmy, słuchajcie, tutaj w towarzystwie pani Katarzyny Dareckiej, też w jego pracowni, obejrzeć rezultaty. I ja widzę coś takiego. Ja mówię, pytam, skąd taka kompozycja kolorystyczna? Tłumaczy mi, słuchajcie, witrażownik, że w tej chwili tak się robi. Tak się robi w konserwacji, robi się tak zwany miks kolorystyczny. Ja mówię, co to ma niby być? A on mówi, no tak, bo to ma naśladować właśnie taką nieregularną kompozycję historycznych szyb, bo dawniej nie można było wyprodukować szkła w jednym kolorze. No, moja reakcja była emocjonalna. Jeszcze raz przepraszam panią Kasię, że była wtedy świadkiem, ale chcę powiedzieć, że doszliśmy do porozumienia z witrażownikiem i zdemontował wszystkie te swoje fantazje, przywracając ten stan mniej więcej do jednolitej, niewiele różniącej się kompozycyjnie jakby kompozycji czy konstrukcji okien z Huty Jasło. To się mniej więcej już potem broniło. W oryginalnych szybkach rzeczywiście była czasami niewielka różnica, niewielka różnica. Ich grubość też jest ciekawa, bo to było mniej więcej 2,5 do 3 mm. Jasło dawało około 3 mm. Tam był problem z włożeniem tej nowej szyby w szczelinę w konstrukcji okna, ale to wszystko się udało. Okna szczęśliwie wróciły na swoje miejsce. Tutaj mamy jeszcze też te oryginalne okucia. Brakujące dorobiliśmy według tego wzorca. Jeszcze były lekko tak opracowane kowalsko, żeby naśladować ten oryginał. A to są te sąsiadujące XIX-wieczne okna, fantastyczne swoją drogą. To już jest ta reanimowana relikwia na swoim miejscu. A tutaj jeszcze przed moją interwencją widzicie Państwo jakby tą fantazję ułańską. Szczęśliwie doszliśmy do porozumienia, tak jak mówię, i witrażownik to wymienił. Tak wyglądają te zmasakrowane, wcześniej pokazywane obszary, naprawione przy pomocy naszych kompozytów. Tutaj jest cała belka wsadzona Nowa. Tak wyglądają okna już po osadzeniu. I proszę Państwa, to co jest najcenniejsze dla mnie, a więc te szyby historyczne z pierwszej połowy XVIII wieku, być może jedne z najstarszych nadal funkcjonujących okien, są nadal na swoim miejscu. Wnętrze jest zapierające dech w piersiach, to jest taka kaplica sykstyńska północy. Zachęcam serdecznie. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego co roku wspiera kolejne fazy ratunkowych prac przy polichromii. To jest komisja odbiorowa tych okien z tabliczkami ministerialnymi. Ksiądz proboszcz Tomasz Kociński, proboszcz trzech parafii historycznych Warmii, pani doktor Katarzyna Darecka, pani inspektor Kinga Długa i pan inspektor Szymon Bakalarczyk. Cały nasz zespół współodpowiedzialny za ten sukces. Tu jeszcze jest to szaleństwo kolorystyczne, które było przedmiotem mojej interwencji. Naprawa tych betonów, które Państwo oglądaliśmy. No teraz to wygląda, przyznacie Państwo, bardziej akceptowalnie. Tutaj jest też uzupełniony fragment z pozostawioną częściowo konstrukcją historyczną. Także ja sobie zdaję sprawę, że to jest zachowanie ekstremistyczne, ekstremalne wręcz, ale tak uważam, że trzeba każdy fragment autentycznej substancji zabytkowej chronić. Proszę Państwa, już chyba jestem po czasie, także zasadniczo to wszystko, co chciałem Państwu przekazać. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i zachęcam do wizyty na Warmii. Dziękuję bardzo.